Hej, tutaj Amira Małż i dziś witam Was w filmie kupowanie konia i będziemy kupować Pinto. Tego. To kiedyś był Appaloosa, ale nie wiem dlaczego to jest teraz Overo Pinto. To jest taka... To jest takie właśnie dziwne, bo o, to są Pinto, a teraz to jest... Nie jest Appaloosa, tylko jest to Pinto, więc... Dziwne trochę. Bardzo nawet dziwne. Ale dobra. Mamy Overo Pinto. I imię. Może Koko.
<laughs> Koral ładny.
Albo Cookie.
Koral Champion.
Cookie King. Cookie King.
<laughs> Mój ma fajny Auto Whisper.
Cookie. Cookie Spider tam był chyba. Czy mi się przewidział? Tak. Cookie Spider, ja nie wiem.
<laughs>
Cookie Walker. Nie wiem, w sumie nie chcę cookie jakiejś.
Weź sobie nowe włosy?
Nie, takie same.
Nie, nie, nie. Miałaś inne włosy, takie bardziej oklapłe.
Nie, ja nie zmieniałam włosów.
Nie? Co, czy takie miałaś? Wcześniej były brzydsze mi się wydawały. A, może przez te okularki babci.
No. <laughs> Ja teraz nie wiem, co ja mam wybrać.
Czeka. Zobacz, cofam.
No, widzę, widzę.
<laughs> Nie mogę cofnąć. O. Ale z Islandy są najsłodszymi konikami.
Wild? Wild? Co będzie coś z Wild?
Weź koral, coś go nazw.
Nie, nie chcę kolor.
To do mnie pisze. O, gang Mikołaja do mnie pisze.
Wild Dream? Nie, coś będzie z Dream, ale...
Jak
Cynamonowe marzenie. Nie.
Zrób cięcie, bo będzie cały znowu filmik.
Dobra, robię cięcie. Dobra, jesteśmy i wybrałam mu Wild Mystery, czyli z tego co mnie orientuję, tłumacz Google, dzika zagadka.
Yeah! <laughs> Jaka podziałka. Kurde. Dawno takiej nie było.
Co?
Haha. Haha.
Co?
No, gratulujemy nowego konia.
A, dobrze, dobrze.
Powodzenia z nowym koniem. Eto.
Chodź. Jedźmy do stajni.
Nie.
O, ty jak zwykle pod wózką.
A, ja mam stajnię w Jodłowym Gaju.
Czy ja wezmę mojego Pinto?
Jedź do Jodłowego Gaju.
O matko, to zaraz, czekaj, wezmę Pintosza.
Dalej. Gdzie jesteś, koniu?
Ej, Evil Titans to dno, chyba ty.
Ja nie mogę. Dobra. Tak się właśnie wyzywają w naszym klubie, ale trudno. Fajny klub ten Ability Testing. Ja tam lubię nasz klub, nie?
No, bardzo. No, to jest najlepszy klub na świecie.
No, a że się...
Oczywiście nie jestem na żadnym spotkaniu oprócz tego na weekendzie, ale jest fajny.
No. Ej, to nie, że ludzie się wyzywają na czat. Kto by na to patrzył?
No, ale...
Ja nigdy nie patrzę na czat, nie?
No, nikt nie patrzy na czat. Nie, czat to w ogóle...
Jaki on swet.
Swet jest?
No, zobaczę, ile Mister K.
Myślałam, że Szwed.
On jest swet.
Poczekaj, pojadę do ciebie.
Jest taki swet.
Ja dzisiaj zrobię wszystkie wyścigi, jakie tylko są na SSO.
Tylko że on nie ma żadnego tego sprzętu.
Czego?
Znów będę musiała kupować sprzęt. Nie, no żartuję.
Czekaj, poczekaj, jadę do ciebie.
Czekaj, poczekaj.
No czekaj, czekaj.
A ty powiedziałeś czekaj, poczekaj.
No czekaj, poczekaj, no.
Jakiś sprzęt mu trzeba dać biednemu kuniowi.
Okej, jestem.
Czekaj, ja mu sprzęt daję jakiś przyzwoity.
Soczek pomarańczowy piję. <laughs>
I nie mam przyzwoitego sprzętu dla konia, nie. Nie, ja nie mam w ogóle... Wszystko jest na koniach, co może być. Co to? Weź mu w ogóle... Zdejmij mu to. Wild Mystery. Zdejmij mu to siodło. Tylko to nie tutaj.
No chodźżeż.
Już, już. Dobra.
Jodłowy gaj, jak pada śnieg, to jest ładny. Znaczy, jak jest śnieg. Będziesz go teraz trenowała?
Nie.
Czemu?
No nie, bo ja zaraz trenuję Andaluza, potem będę go trenowała.
O. Ej, a Pinto i ten twój koń nowy?
Pinto.
Appaloosa. No.
To jest Pinto, nie Appaloosa.
No, i to będzie do nagrywania?
Nie, na Andaluzie będę, ale może potem. No jest fajny, tylko mam dziedowy strój, ale
No tak, ale nie o to chodzi, czy będziesz na nim nagrywać.
będę go trenowała, jak wytrenuję do 15 levela Andaluza, no bo teraz to tak jakby jestem Andaluskiem zajęta.
Na nim nagrywać.
Ale jest szybki ten koń.
Aha. Aha, nie słuchasz mnie.
Ale co?
Pytam, czy będziesz na nim nagrywać.
A, może będę.
O Boże, jaki strój.
No, taki trochę brzydki, nie?
Robisz mu korki? Bo ja swojemu chyba zrobię. Chociaż nie, już jeden koń u mnie ma korki. Mam, żeby...
Ja mojemu grzyby nie zmieniam. No ładnie.
No i też ma tu na początku.
Dobra, ustawiamy się i kończymy ten odcinek.
No chodź tu.
Dobra. To my się żegnamy z wami i papa, do następnego odcinka.